Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj na portalu money.pl znalazłem artykuł pod tytułem Kara dla Janusza Kowalskiego. Pytajnik, minister rolnictwa o furii podwładnego. Czyżby ktoś dostał furii? Ktoś z ministerstwa? Nie, to niemożliwe. Przecież gdybym ja dostał furii, to by mnie wywalili z roboty. Bez dwóch zdań tak by było. Więc w ministerstwie na pewno są dużo wyższe standardy. Ale przeczytajmy. Krzyki, inwektywy, drażnienie ludzi. Takimi metodami w gmachu Ministerstwa Rolnictwa próbował negocjować z 35 działaczami AgroUnii wiceminister rolnictwa Janusz Kowalski. Tak czytam na portalu money.pl. Szef resortu Robert Telus wziął współpracownika w obronę. Emocje są wpisane w naszą pracę. No w moją też, panie ministrze, w moją też. Ale jednak jestem dostatecznie inteligentny, żeby nad sobą zapanować, a przede wszystkim mam takie poczucie, że nie stoję ponad prawem. Nie wiem, czy pan minister ma takie poczucie, bo nie siedzę u niego w głowie. Ale czytajmy dalej. O, tu mamy zdjęcie, tu widać pan wiceminister, a to szef AgroUnii, który wygląda, jakby się wystraszył takiego krzyku. No, panie wiceministrze, troszkę spokojniej, bo wie pan, wzrost ciśnienia, żyłka pyknie i będzie kłopot. Czwartkowe negocjacje 35 działaczy AgroUnii z wiceministrem rolnictwa Januszem Kowalskim na ministerialnym korytarzu w gmachu resortu rolnictwa przejdą do niesławnej historii Zjednoczonej Prawicy. No nie, ja myślę, że jeszcze wiele jest takich wydarzeń, które zdeklasują to akurat wydarzenie. Takiego pokazu buty i arogancji władzy, jaki dzięki nagraniu wrzuconemu do sieci zobaczyli Polacy, długo nie zapomną. A, czyli pan wiceminister nie dość, że zachował się w sposób naganny, no jeżeli to prawda, co piszą w artykule, to jeszcze był na tyle nierozważny, że dał się nagrać. Brawo! Brawo, panie wiceministrze. Popisał się pan. Tak. Przypomnijmy, w czwartek kilkudziesięciu rolników z AgroUnii z Michałem Kołodziejczakiem wtargnęło do budynku Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, żądając spotkania z ministrem rolnictwa Robertem Telusem. No co to znaczy, że wtargnęli? Drzwi wywalili taranem? Nie. Na pewno weszli sobie po prostu.
Poszli prosto pod gabinet ministra, którego nie było jeszcze w gmachu. Wyszedł do nich wiceminister Kowalski. No a gdzie mieli pójść? Chcieli się spotkać z ministrem Telusem, to poszli pod jego gabinet. No, Kowalski nie uspokajał, przeciwnie. Na wąskim korytarzu było tłoczno i nerwowo. Kowalski zamiast studzić temperaturę, zaczął ją podnosić, dopytując zaczepnie zgromadzonych tam ludzi, czy wy jesteście z Donaldem Tuskiem? No, nie ma się co oburzać. Ja bym po prostu odpowiedział, a widzisz pan tu gdzieś Tuska? Bo ja nie. Przedstawiciele AgroUnii zaczęli krzyczeć w jego kierunku hańba, hańba. No tak. To jest typowy sposób na uspokojenie. Jak chcecie kogoś uspokoić, widzicie furiata, który się ciska przed wami, to krzyczenie hańba jest najlepszym sposobem, żeby go wyciszyć. To przecież wszyscy to wiedzą. Wtedy wiceminister zwrócił się bezpośrednio do stojącego obok Kołodziejczaka, który unikał wyraźnie konfrontacji. Jesteś podnóżkiem Tuska! Kołodziejczak poprosił swoich współpracowników, by nie rozmawiali z Kowalskim i spokojnie czekali na ministra Telusa. Gmach resortu otoczyła wezwana przez urzędników policja. No tak. Zapewne byli zmobilizowani po ostatniej miesięcznicy smoleńskiej. To prawda, mieli sprzęt, były pełna obsada stanowisk, więc mogli zainterweniować. Jak informuje nas lider AgroUnii, minister Telus zadzwonił do Ministerstwa Spraw Zagranicznych i Administracji i poprosił o wycofanie, by funkcjonariusze wycofali się spod gmachu. Panie ministrze Telus, jako obywatel i wyborca udzielam panu darmowego konsultingu i informuję pana, że policja podlega nie pod Ministerstwo Spraw Zagranicznych, tylko można powiedzieć wprost przeciwnie, pod Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Ja się bardzo dziwię, że minister, człowiek wykształcony na pewno, jak wszyscy ministrowie obecnego rządu, takich rzeczy nie wie. No ale co ja tam wiem, bo jestem prostym chłopakiem z Nowej Huty. No i to już właściwie mam dosyć czytania na ten temat. Tak więc, jeżeli, drodzy widzowie, możecie mi powiedzieć, to podpowiedzcie mi, jak to jest, że ja na przykład u swojego pracodawcy mam w umowie taki paragraf, że muszę być kulturalny. A czy pan minister też ma taki paragraf i czy też musi być kulturalny? Czy nie? Czy może wrzeszczeć i wyzywać?
No ale czy kolejne moje pytanie do Was, drodzy widzowie, czy uważacie, że obecna koalicja czy partia rządząca właśnie takim językiem zamierza negocjować z wyborcami? Bo ja nie wiem. Chciałbym się dowiedzieć. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam. Strzałka.